Już 27 września czeka nas wyjątkowe święto muzyki i tańca. Zapraszamy na drugi Małopolski Festiwal Taneczno-Musicalowy. Tancerze z całej Małopolski spotkają się na jednej scenie z tancerzami agencji Taneczne Show.pl, akrobatami i cyrkowcami. W programie m.in. musical The Greatest Showman oraz zjawiskowe holograficzne multiwizualne dzieje Krakowa w reżyserii Andrzeja Starowicza. Wszystkie niezbędne informacje na temat festiwalu znajdziecie Państwo na naszym fanpage'u na Facebooku @MalopolskiFestiwalBO. Transmisja wydarzenia odbędzie się na stronie www.malopolskifestiwal.pl. Zadanie jest finansowane z budżetu obywatelskiego województwa małopolskiego w ramach czwartej edycji budżetu obywatelskiego województwa małopolskiego.